Dzień dobry, Karolu, witam Ciebie serdecznie, witam wszystkich tutaj zgromadzonych na dzisiejszym B D S-ie, ale kochani, nie byłoby mnie i nie byłoby Was, gdyby nie tych czterech wspaniałych, przystojnych mężczyzn, którzy postanowili kiedyś założyć polską firmę z polskim kapitałem, pracującą na wartościach, która dzisiaj jest spółką akcyjną i za chwilę wchodzimy na giełdę, a więc jesteśmy transparentni. Oni wszyscy mają ogromne doświadczenia w marketingu i osiągnęli w życiu zawodowym bardzo duże sukcesy. Nie wiem, czy widzieliście reklamę taką telewizyjną, w której Kuba Wojewódzki pytany jest tak: Panie Kubo, czy ma pan firmę? A on odpowiada: ja jestem firmą. I tak jest u nas. To oni czterej nie mają firmy, tylko są firmą. Są firmą DuoLife, nie mają marki, tylko są marką, marką DuoLife i swoją marką. Czym w takim razie jest dla mnie firma DuoLife? Czym w takim razie jest biznes DuoLife dla mnie? Dla mnie, słuchajcie, to jest model biznesu z duszą, po prostu z duszą, w którym kompleksowo, ale nie wybiórczo podchodzi się do człowieka. Bo czego potrzebują ludzie? Czego życzymy dziecku, pochylając się nad jego kołyską? Zdrowia, miłości, przyjaźni, relacji i pieniędzy. I te trzy życzenia, zdrowia, relacji i pieniędzy, są podstawą naszego modelu. Podstawą tego, żeby wyjść naprzeciw wszystkim najważniejszym wyzwaniom człowieka, bo człowiek w centrum. A więc ja mówię, że u podstaw tego modelu leży po prostu zdrowie całkowite, czyli równowaga pomiędzy zdrowiem fizycznym, zdrowiem psychicznym, gdzie mam na myśli rozwój osobisty, relacje i zdrowe finanse. Napiszcie mi na czacie jedynkę, kto się zgodzi z tym, że jest to wzór na życie, bo jak nie ma pieniędzy, to jest stres i wpływa to na zdrowie, a jak nie ma zdrowia, to jest stres, nie zarabiamy pieniędzy, a ktoś nam umrze ukochany albo odejdzie, to my się też stresujemy, to wpływa na zdrowie, a wtedy nie myślimy o zarabianiu pieniędzy, że to jest wzór na samo życie. Napiszcie dwójeczkę, jeżeli z tym się też zgadzacie. A więc podstawą wszystkiego, podstawą tych relacji, podstawą tych zdrowych finansów jest zdrowie. Ale od czego zależy zdrowie? Zdrowie zależy od odporności. Jak odporność nam rośnie, zdrowiejemy, jak odporność nam maleje, to niestety chorujemy. I y, tak się składa, że mamy, że mamy właśnie Radę Naukową złożoną z profesorów habilitowanych medycyny, jak również lekarzy w różnym stopniu naukowym, a przewodniczy tej Radzie Naukowej doktor honoris causa Piotr Kardasz, który jest biologiem i przyrodnikiem. I oni, korzystając ze światowych badań, z których nawet cztery zostały nagrodzone Nagrodą Nobla, utworzyli, kochani, unikatowe, ale o bardzo wysokiej jakości rozwiązania oparte o mądrość przyrody, o synergię połączonych w nich składników, które działają na przyczynę wyzwania chorobowego, zdrowotnego, a nie na objawy, pobudzając jednocześnie nasz system samonaprawczy, aby naprawił to, co się zepsuło. I tak powstała cała linia liquid, linia płynna z witaminami, kolagenem, aloesem, chlorofilem, keratyną, minerałami omega trzy, mieszanką trzynastu olejów i syrop dla dzieci, bo są to produkty dla całej rodziny. Również jest linia kapsułkowa z opatentowaną formułą Medical Formula, czyli linia Medical Formula, żywność funkcjonalna, linia Shape Code dla sylwetki i to wszystko jest produkowane, słuchajcie, w naszej własnej fabryce w Kozach pod Bielsko-Białą, a więc możemy tam mieć najwyższą jakość, bo nikt nam nie będzie w tym przeszkadzał. Ale odkąd kupiliśmy drugą fabrykę w Łodzi, fabrykę kosmetyków, produkujemy również kosmetyki najwyższej jakości, czyli mamy również przeznaczone produkty dla naszego zdrowia zewnętrznego, czyli dla urody. I te naturalne rozwiązania są, słuchajcie, bez konserwantów, niegotowane, niepasteryzowane, żeby nie zniszczyć witamin, konserwowane tylko ciśnieniowo, te, które są w butelkach, bez G M O, w szkle medycznym, z, które sprowadzamy z Czech, z pełnych owoców, a więc z pełnym tłem biologicznym, a składniki dobrane tak, żeby była synergia. Żeby zarejestrować suplement w Unii, słuchajcie, to wystarczy trzydzieści osiem procent wsadu. Wiedzieliście o tym? A reszta to dopełniacze. U nas jest dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto procent wsadu. To jak myślisz, które w takim razie działają? Te, które mają sześćdziesiąt dwa procent dopełniaczy, czy te, które mają sto procent należytego wsadu? Oczywiście i dlatego nasze preparaty tak dobrze działają. I te wszystkie zalety, słuchajcie, zaowocowały mnóstwem nagród, mnóstwem certyfikatów, a wśród nich jest certyfikat F D A. F D A to jest instytucja do spraw żywności i leków, amerykańska instytucja, która jest tak ważna, że może odebrać nawet pozwolenie wykonywania zawodu lekarzowi. I poprosili, żeby dosłać kolejne dokumenty, żeby zrobić kolejne badania. Sprawdzili wszystko, jak ja to mówię, wzdłuż szerz i poprzek i po pół roku w końcu wydali nam certyfikat i otworzyło to rynek amerykański. Dzisiaj, kochani, zamówienia płyną z trzydziestu ośmiu krajów do Polski, do Polski, do naszej, do naszej firmy. I, no i teraz zobaczcie, mamy dostęp do tak wspaniałych jakościowo produktów, do unikatowych, do certyfikatów, do Rady Naukowej, do doktora Piotra Kardasza, do naszych fabryk. I teraz uśmiejecie się z tego, co powiem, ale mamy również dostęp do tych wspaniałych czterech prezesów, bo każdy klubowicz na wydarzeniu offline może podejść, może porozmawiać, może napisać maila. Po prostu człowiek w centrum to jest właśnie to. I e, czy wyobrażacie sobie, że na przykład w samochodzie Mercedes nasze produkty są wsadzane do bagażnika, że właśnie w salonach Mercedesa na południu Polski, jak i innych marek samochodowych, jak na przykład Audi, są nasze produkty w gablotach. Jak myślicie, czy taka marka jak Mercedes współpracowałaby z byle jaką marką? No oczywiście, że nie. No i teraz przechodzimy do drugiej płaszczyzny tego całościowego, kompletnego projektu Rozwój Osobisty. Słuchajcie, jeśli po lewej stronie trójkąta równobocznego umieściłabym zdrowie, a po prawej stronie finanse, to co jest podstawą tego wszystkiego? Poziom rozwoju osobistego, na którego jesteś, bo jest potrzebna wiedza, żeby mieć zdrowie, jest potrzebna wiedza, żeby mieć finanse. I dlatego podstawą rozwoju jest edukacja. Mamy suplementy dla zdrowia, a edukacja w postaci szkoleń i warsztatów to jest suplementacja naszego rozwoju i to jest suplementacja naszego biznesu. Jeśli chodzi o edukację dotyczącą zdrowia, realizujemy ją na konferencjach Żyję Świadomie, kiedyś offline, dzisiaj online. Biorą udział w niej prelegenci z Rady Naukowej. Jeśli chodzi o rozwój osobisty, mamy L D S-y, Leadership Development Seminars, mamy edukampy, gdzie nasze trenerki międzynarodowe, coach Beata Kapcewicz i Anna Gdaniec, pokazują nam, co zrobić z naszymi relacjami, jak się komunikować, jak zmienić przekonania, jak nabrać pewności siebie. Słuchajcie, jestem po raz pierwszy w firmie, która dba o moje relacje prywatne, a nie mówi tylko rób więcej, rób więcej, rób więcej. Do tego wszystkiego, jeżeli chcemy wiedzy dotyczącej finansów, biznesu, jak to robić, jakie są nowe trendy w ekonomii, no to mamy biznesowe kluby zdrowia, mamy B D S-y, na których dzisiaj jesteśmy, mamy również Zoomy, mamy biznesowe Zoomy szkolące i do tego mamy narzędzia, ponieważ dzisiaj wszystko, kochani, przeniosło się do internetu. W związku z tym mamy takie narzędzia, które zaoszczędzają na osiemdziesiąt procent pracy i to jest Virtual Presenter, który uczy nas, jak pracować właśnie za pomocą narzędzi, ale również na portalach społecznościowych w internecie. Do tego wszystkiego, ponieważ dostajemy gratisowy sklep internetowy, dostajemy biuro, całe know-how, cała logistyka jest po stronie firmy. Mamy dostęp do infolinii, która jest w czternastu językach, o wszystko możemy zapytać. Mamy dostęp do infolinii medycznej. Całość obsługuje nas szesnastu pracowników działu I T. dwieście dwadzieścia dwa tysiące złotych miesięcznie przeznaczane jest na to, żeby pracowały serwery. Ponad stu pracowników obsługuje nas, którzy pracują na etacie. I do tego wszystkiego, kochani, w tym projekcie mamy docenianie, bo nie tylko pracujemy, ale jesteśmy również doceniani poprzez wycieczki, Dubaj, rejs statkiem, Panama, ale również mamy dofinansowanie do samochodów i dziewięćset samochodów, słuchajcie, zostało już wydanych w postaci Mercedesa, B M W, Jaguarów. Co dwa lata otrzymujemy nowy samochód i po naszej stronie jest tylko paliwo. No i mamy dostęp do niesamowitego planu wynagrodzeń, w którym tych premii jest bez liku i słuchajcie, Tak jak mówi kiedyś Paweł Borecki, to jest, y, mamy dostęp do tych wszystkich możliwości jednocześnie. Jeżeli dostaliśmy taki dostęp, nie tylko do tańszych cen, ale również do, do tego wszystkiego, o czym mówiłam, to nie bądźcie sknerami i podzielcie się tym dostępem. Dostałeś dostęp, daj dostęp. Dostałeś dostęp do możliwości, daj dostęp do tych wszystkich możliwości, a nie kup pan produkt po prostu. Dlatego, kochani, popatrzmy na to całościowo. Jeżeli damy dostęp chociażby tylko trzem osobom, to słuchajcie, to już mamy dostęp do udziału w światowym obrocie całej firmy, czego nie ma w żadnej innej firmie marketingu sieciowego. I kochani, na podsumowanie, to wszystko, do czego dostałeś dostęp, zaowocowało niesamowitymi wynikami. Ja wiem, że już te wyniki widzieliście, ale je trzeba oglądać ciągle. tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć procent wzrostu pomiędzy rokiem dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące dwudziestym. Czy wiedzieliście, że rok pandemiczny w stosunku do dwa tysiące dziewiętnastego to jest sześćdziesiąt jeden przecinek siedem procent wzrostu, a firmy marketingowe, które działają przez kilkadziesiąt lat, miały w tym czasie ledwie pięć procent wzrostu? Docencie to. siedemdziesiąt dwa tysiące nowych klubowiczów w ciągu ostatnich, e, ostatniego półrocza, sto czterdzieści pięć milionów wypłaconych, e, zrobionego obrotu punktowego, wypłaconych prawie sto milionów złotych za okres tylko półtora roku chociażby. I przez ten czas dostaliśmy sto czterdzieści pięć tysięcy gratisowych produktów, a firma musiała na to wydać czternaście milionów złotych przez półtora roku raptem. Dlatego One World DuoLife to jest moje ulubione hasło. Tworzymy wartość na pokolenia, na cały świat. Słuchajcie, siedem miliardów ludzi potrzebuje zdrowia i odporności, siedem miliardów potrzebuje miłości, prawie siedem miliardów potrzebuje pieniędzy na miłość, zdrowie i marzenia. My możemy w tych wyzwaniach ludziom po prostu pomóc. Czy naprawdę chcesz czekać, aż ktoś twój znajomy zachoruje na raka lub zbankrutuje, zamiast mu powiedzieć o tych możliwościach? Więc jeśli ty dostałeś dostęp do takich możliwości, okazji, korzyści, to nie bądź sknerą i dawaj dostęp do możliwości, korzyści i okazji. Cały biznes polega na dawaniu dostępu do możliwości. Po prostu wyrób sobie kartę dostępu, nie tylko do rabatów, ale do całej masy przywilejów. Wyrób kartę dostępu. Do tych wszystkich przywilejów, których starałam się Wam przez te kilkanaście minut o nich opowiedzieć. I teraz najważniejsze zdanie z całego wykładu. Jeśli ktoś Ci kiedykolwiek powie, że ma obawy być w sort marketingu, to powiedz mu, że ja bałabym się nie być w sort marketingu, bo drugiej takiej firmy ja nie spotkałam, która daje takie szanse na nowe życie i na nowy styl życia. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję za to, że jesteście i oddaję głos Karolowi do studia. Dziękuję bardzo, pa pa.